Siema, tutaj Abes, witam was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie petardy, no, szaraki. <laughs> Chyba popularne petardy, tym bardziej ostatnio. Jest ich całkowity, straszny wysyp yy, na różnych grupkach, forach, yy, konwersacjach i innych rzeczach. Dużo tego się na rynku wtórnym pojawiło, także pora to chyba przetestować. Tak to wygląda, dwadzieścia sztuk w takiej paczce z rąk prywatnych. Z tego co widziałem, da się je kupić za trzydzieści trzydzieści pięć złotych. Wygląda to obiecująco, bo trzydzieści złotych za opakowanie mocnych petard, starych petard jest to spoko cena. Wiele informacji na paczce nie znajdziemy, ale to co będzie, no to wam <laughs> pokażę. Kod produktu T X P zero dziesięć, dwadzieścia sztuk i to w sumie tyle. <laughs> Tyle z informacji. Mamy tutaj też informację o tym, że jest to klasa druga, napis po niemiecku. I co, zapraszam Was do wzięcia udziału w konkursie, który trwa aktualnie na kanale. Zapraszam Was do opisu, gdzie znajdziecie link do Discorda, Instagrama, TikToka oraz znajdziecie link do sklepu Pirogrzmot, w którym dostaniecie piętnaście procent zniżki z naszym kodem rabatowym pyrogang, także pyrogang, także zapraszam serdecznie, a ja wyjmuję już jedną sztukę z naszej folijki. A jakbyście chcieli wiedzieć, no to te petardki dostałem od yy, Śmiechola w paczce. Yy, link do odcinka z paczki widza, paczki Śmiechola wyświetli się w tym momencie w tym rogu. Chyba że o nim zapomnę, to wyświetli się przy tym filmie po prostu kiedyś. <laughs> Ale znając mnie, to wyświetli się po prostu w trakcie filmu, nie, nie idealnie w tym momencie, w którym powiedziałem. Tak to wygląda. Petardka klasyczna, szary papier, krótki lącik, bardzo krótki lącik, choć pewnie duża część wchodzi po prostu w korpus, bo czuć, że tutaj jest sporo gipsu. Dlatego też mam okulary ochronne na sobie, bo podejrzewam, że będzie nim strasznie rzucać. Korpusik dość gruby, nieregularny, ale no jakoś wykonanie jest ok, tym bardziej jak się patrzy, że to jest, jakby nie patrzeć, stara petarda, gdzie producenci mniej się przykładali do e, jakości produktu, a bardziej się przykładali do mocy tego produktu. E, także już wam nie przedłużam, bo już gadam ponad dwie minutki. E, biorę zapalarę i odpalimy sobie naszego pierwszego szaraczka. E, tylko no tutaj leży, więc muszę podejść i przetestujemy sobie to później na decybelomierzu i może rzucimy w jakąś trawkę, żeby zobaczyć moc destrukcji. Odrzucam daleko.
Konkret. Co jak co, walnęło jakie takie dobre? Dobre cztery i pół. Naj, cztery i pół, piątka, coś takiego. No patrzcie na to. Sam jestem zdziwiony, bo nigdy wcześniej nie strzelałem ze starych szaraków. Jedynie tam przy szorcie, ale to była jedna sztuka. I jak już strzelałem z szaraków, to strzelałem z tych C E, a w czasach świetności, powiedzmy, tych petard T X P zero dziesięć, no to ja wolałem za dzieciaka kupować po prostu sprawdzone F P trójki, nie kombinować z czymś nowym. Także jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony. Świetne są. Uderzyły, tak jak powiedziałem, jak dobre cztery i pół, pięć gram, luźno. Nie wiem, ile to ma w środku. Ja się we wróżki nie bawię i nie będę wam sprawdzał, ile jest prochu w środku, bo czy tam fotobłysku, bo nie dla mnie to zadanie. Tak czy tak, usłyszeliście, jaką to ma moc. Za chwilę rzucę jeszcze jedną luźną, rzucimy w trawę i rzucimy sobie na decybelomierzu. Tak czy tak jest <laughs> naprawdę konkretnie. Nice. Jestem pozytywnie, bardzo pozytywnie zaskoczony. Śmiechol wiedział, co podsyłać. No w sumie zrobiliśmy test na trawie już teraz, <laughs> bo akurat tak poleciała w wysoką trawę. No i patrzcie na to. Wynik porównywalny, myślę, z wieloma emiterami. Takimi, no, które teraz kosztują srogie pieniądze za paczkę. A co kosztuje, tak jak powiedziałem, trzydzieści trzydzieści pięć złotych, coś takiego. Wiadomo, z rąk prywatnych, więc nie będę nikogo polecał. Eee, więc można się pewnie przejechać albo dostać po prostu fajny produkt, ale to bez problemu, myślę, yy, ogarniecie, jeśli byście chcieli. Fajne, fajne. <laughs> Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, mówię to już kolejny raz. Yy, nic dziwnego, że ludzie po prostu tyle tego no, sprzedają teraz i dziwne jest tylko, że za tą cenę, moim zdaniem, yy, bo wysyp jest ogromny. Może też dlatego, że wysyp jest ogromny. Gdyby tych petard nie pojawiło się na rynku aż tyle, to może cenę by sobie narzucili trochę większą i inaczej by to by wyglądało, a przez to, że jest duża konkurencja w wyprzedawaniu tych szaraków, to może ta cena się jeszcze w miarę fajnie trzyma. Yy, odpalamy. Yy, teraz w trawce, rzucę jeszcze później na decybelomierzu, zobaczymy, jak to, yy, jak to wypadnie, choć już teraz wiem, że na pewno świetnie. Yy, no co, nagrywam ten test, bo no w sumie może ten boom na szaraki kiedyś minie, więc teraz jest <laughs> najlepszy moment, żeby nagrać ten test, plus śmiechol czeka na pewno, także odpalamy.
Trochę po uszach dało, z tych dziesięciu metrów powiedzmy. No i ponownie. I ja mógłbym sobie stanąć tutaj kilka razy. Yy, a stopę mam, myślę, niemałą. Yy, także robi to, <laughs> robi to pewne wrażenie. No, przeorało tutaj kawał, kawał trawy, nie zostało nic. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy temu wystawiać ocenę, czy nie, bo nigdy tak naprawdę retro petardkom ocen nie wystawiałem, ale znowu to się pojawiło w takiej ilości, że, że nie wiem, czy ocenę wystawić, czy nie. No, moim zdaniem rzeczywiście za te trzydzieści trzydzieści pięć złotych, no to jest dziesięć na dziesięć aktualnie, bo nie oszukujmy się, żadna nowość nie zbliża się poziomem huku yy, przy tej cenie, tym bardziej, bo no wiadomo, mamy Lupo, yy, które będę testował zresztą za chwilę. Yy, mamy Lupo, które no jest na pewno mocniejsze od tych petard, ale jednocześnie kosztuje no siedemnaście złotych za sztukę. No więc sa-, sami, sami widzicie. Odpalamy nasz decybelomierz. Tryb ten, który mi poleciliście. I będziemy odrzucać. Fala uderzeniowa fajna. <laughs> No i wynik jest konkretny. Falę uderzeniową naprawdę z tych, no myślę, że to jest takie osiem metrów, siedem. Yy, wynik sto dziewiętnaście dwa, blisko sto dwadzieścia decybeli. Konkrecik, konkrecik, tym bardziej, że większość nowości, które ostatnio testowałem, bujało się w okolicach stu czternastu. Jedne petardy, które nagrywałem z nowości, miały, wykręciły wynik sto pięć i <laughs> przecinek sześć. Także wynik sto dziewiętnaście i dwa z tych dziesięciu metrów naprawdę, z dziesięciu, no z ośmiu powiedzmy, naprawdę jest to wynik świetny, tym bardziej, że ten, tak podpowiadam, ten wynik sto pięć przecinek sześć chyba dokładnie był z jakichś trzech czterech metrów. <laughs> Także sami widzicie, jaka to jest różnica. Co mogę opowiedzieć o tych petardach? Tak jak, tak jak już w sumie mówiłem, dla mnie w tym momencie to jest dyszka. Yy. I jakość wykonania, jak to starego produktu, informacji na opakowaniu praktycznie brak, jak to bywało. Yy, moc, no topowa, topowa, cena aktualna też bardzo przyjemna. Ciekawe, czy pojawi, pojawią się w jakimś sklepie internetowym, czy pojawią się w takim zakupie no, sklepowym, a nie tylko u straganiarzy na odpustach i sylwestrach, jak to wiemy, że tak to, tak to działa. E, <laughs> Także Także fajne petardki. Dzięki Śmiechol jeszcze raz za podesłanie ich do testu. Bardzo mi się podobają. Mamy tu jeszcze sporo w paczce, więc na pewno na nie jedno luźne strzelanie czy jakiś teścik wielu petard się nam przydadzą. Także jestem zadowolony. Wydajcie swoją opinię w komentarzu, co sądzicie o tych petardach. Może macie już je, może już je zakupiliście, może je mieliście dawno temu. Napiszcie mi, co o nich sądzicie, jaka jest wasza opinia. No i co? Zapraszam jeszcze raz do konkursu. Zapraszam jeszcze raz do linków w opisie.